Witam Was w drugim odcinku The Sims cztery. W pierwszym tworzyliśmy Simsów, tworzyliśmy nasze pociechy, Nale i Simbę. Dzisiaj wybierzemy sobie miejsce, w którym zamieszkamy. I oto przedstawiam Wam siedem e, światów mieszkalnych. Jest to Wierzbowa Zatoczka, czy Oaza Zdrój, ewentualnie Newcrest, być może Brindleton Bay, Stanger Village, Glimmerbrook czy Sulani. Ja myślę, że wybierzemy sobie Brindleton Bay ze względu na nasze zwierzaczki. Zaczynajmy! I teraz tak, musimy się zastanowić, czy wybieramy parcelę, czy dom, który będzie już urządzony, czy nie. Także słuchajcie, co mamy tutaj jeszcze w pobliżu? Mm, ośrodek sportowy, Plac Sobola, eee, tu mamy Wybrzeże Wibrysów, Zatoczka Jaśnie Panów, kolejny zamieszkalny i Wyspy Martwych Traw. Ja myślę, że możemy spokojnie sobie wybrać Bedlingtońską barkę, bo gdzieś ulokować się musimy. Więc potwierdzam. Zróbmy sobie z wyposażeniem. Zostanie nam sześć tysięcy siedemset dziewiętnaście simelonów. Zawsze możemy coś sprzedać, dokupić. Myślę, że na początek nam wystarczy. Wellingtońska barka. Teraz tak. Oczywiście już wam pokazuję, co jest w środku. Kominek, kanapa, stół jadalny. O, łazienka, mała kuchnia. Yy, wyżej. Czekajcie. O! Już poszli. Teraz tak. Jak wygląda kwestia zadowolonych simów? Wszystkie potrzeby widzę są ok. Hmm. Na pewno musimy dokupić zwierzaczkom rzeczy typu miski, jakieś legowiska, bo tu tego nie ma.
Mm. Teraz tak. Zwierzaczki. Obiekty według funkcji. Może będzie szybciej. O, jest zwierzaki. I teraz tak. Potrzebujemy miski. Mm. Miskę im damy. Może gdzieś tutaj obok. Skoro my mamy tu jadalnię, to niech one mają tutaj swoją mis- swoje miseczki. Jedna miska tego koloru, a druga niech będzie czerwona. Mm. Myślę, że tutaj nikomu nie będzie przeszkadzać. Na pewno musimy dać im gdzieś kuwetki. Mm. Mhm. To mamy sypialnię. Biureczko. Na biureczku przydałby się laptop oczywiście. Już go kupuję. Laptop ważna rzecz przy szukaniu pracy. Mm, dobra. Standardowy przenośny komputer. Myślę, że może być. Teraz tak. Mm. Myślę, że ich spanko może być tutaj przy biurze. Mm. Wszystko. Zabawki. A, ale jeszcze właśnie, jeszcze kuwetę trzeba. Eee. Mm, musimy zejść w dół. I teraz tak. Mała ta łazien- łazieneczka. Ale myślę, że nie będzie problemu i damy im to, co potrzebują. Eee, różne.
Kuwetka. Nie jest jakaś droga. Więc... Aha. Hmm. Nie mieści się. O, ale tak się zmieści. Mam nadzieję, że im wystarczy jedno. Najwyżej potem się będziemy rozbudowywać bardziej i wtedy więcej znajdziemy. Teraz tak. Ja myślę, że zrezygnuję sobie. O Jezu. Zrezygnujemy z tej kanapy. Z kominek też nie jest jakiś bezpieczny. Książki mogą zostać. Teraz damy tutaj oświetlenie. I myślę, że tak, znajdę sobie jakąś fajną, przytulną kanapkę. I dzisiaj zajmiemy się tylko w sumie ich wprowadzeniem tutaj. Kanapka. Oj, Wolfie. Kanapa. Zabawne. O. Eee... Może być taka. Dwuosobowa kanapa. Myślę, że może być. Oj. Jak widzicie, tutaj sterow- muszę, muszę się po prostu przyzwyczaić do sterowania. Hmm. Teraz tak. Czekajcie, czy ustawić jakoś. Teraz telewizor. Mam nadzieję, że się zmieścimy w budżecie. Telewizor, nie telewizja. Mm. Uuu, Dobra. Myślę, że ok. Jakieś jeszcze światło im damy. Mm, oświetlenie. Stojące. O, ta mi się podoba. Lampka bez półki, lampa i tyle. Za dwieście. Czekajcie.
Czekajcie, co to jeszcze dać? O, tu rzeczy jest jakiś dywan. Ewentualnie. Czuję się, jakbym była w House Flipperze. Ach, te dywany. Mm. Nie, prosty. O, podaj łapę. Co wy na to? <laughs> Nie no, może to jest za małe trochę, troszeczkę. No i to już mi się bardziej podoba. Od razu lepiej jakiś ewentualnie stolik. Stolik kawowy. Jeśli takowi, takowy e, mamy. Stolik. Kawowy. Oczywiście w późniejszym... Aha, ale stolik jakikolwiek. Oczywiście w późniejszym etapie będę jeszcze chciała trochę przemalować ten dom, bo to nie są barwy, które mi się podobają tak w stu procentach. Ale to musimy sobie zarobić pieniądze. Także muszę też wybrać pracę dla naszych Simsów. Simów. Eee... Stolik. Czekajcie, może zrobimy obiekty według pomieszczeń. Salon. O, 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 stoliki do kawy, nie stolik kawy. Czemu tego tak nie mógł znaleźć? A... Hmm, słone morskie drewno. No, no. Może być. Myślę, że, że nie będzie tragedii. Ale lampkę sobie przestawimy. O.
Tu. Dobra. Miski mamy tam, kuwetkę mamy tutaj. Jeszcze jakaś zabawka ewentualnie by się przydała dla naszych pociech małych, futrzastych. Eee, zabawki dla zwierzaków. Hm. Co by im tu kupić? Jeszcze nie staje się taką zabawkę. Kociaczka też im ku-, puść, kupimy, żeby hm, ganiały. Piłeczka tęczowa może być. I myślę, że zaklinacz kotów też mógłby być. Dobra. Tyle zabawek. One będą latać po całym domu, no to wiadomo. No ale cóż. No i dwa dwieście sześćdziesiąt dziewięć. No to nie ma tragedii. Teraz tak. Myślę, że zabezpieczenie typu do kuchni by nam się przydało. Żeby nam nie spalili oczywiście. Żeby pomoc w razie czego przyjechała na czas. Więc taki alarm przeciwdymny wypadałoby zawiesić. I panel kontroli systemu prze-, przeciwpożarowego również. No, pomimo wszystko, lepiej zapłacić teraz i od razu mieć, niż się denerwować, że się coś stanie. Tą kuchnię można by rozbudować jeszcze w tą stronę, bo widzę, że tutaj nie ma tragedii z miejscem. Mm. No, no, dobra. Czekajcie. Co my tu jeszcze możemy sobie zrobić do kuchni? Blaty. Hmm. Jasne. Jasne blaty. To jest z takim z tyłu. Albo po prostu zmienić te blaty na inny kolor.
Hmm. Albo zrobić tak. Hmm. Zakraplacz to jest bardzo fajne urząd-, urząd-, fajne narzędzie przy tworzeniu. Robisz tak. Dajesz zakraplacz do tego. Ale jakby też tak zmienić i dać tak. Dlaczego to w sumie nie ten nie działa tak, jak powinno? Ale ewentualnie właśnie miski, albo nie, nie damy tu misek, bo tu ewentualnie powstanie kiedyś, yy, powstanie kiedyś no, yy, nie nosidełko, tylko powstanie fotelik dla dziecka do jedzenia. Jakby się takie dziecko miało pojawić w naszej rodzinie. Także zobaczmy reakcję naszych sim, simów i kotów na to, co tutaj się dzieje. Witam Was w nowym domku.
Sabibs.
Guma.
Soy.
Yeah, Thibs.
Cebu.
Halo, koty. Ojej.
Barongi?
Tope.
Oh.
Malone of Pogan. Ramiva.
Ole słodziaki.
Binazuki. Sugar Blue. Nah.
Halo, może byście tu weszli?
Shalboda Brogi. Eloy.
Ja myślę od razu, żeby im znaleźć już pracę, bo oni chyba jeszcze pracy, z tego co wiem, nie mają. No właśnie, więc Tomaszu Nicponiu zapraszam na górę, bo trzeba znaleźć pracę. O, o, kariera, znajdź pracę.
Oh, Randu.
Ojej,
Aw.
ty miałeś być sportowcem.
Huh? Shinoi.
I jak zaczynasz teraz? Za dwadzieścia cztery godziny zaczynamy. Mamy trzy dni wolne. A nie, że dostępne dni wolne to są trzy dni. Od poniedziałku do piątku. No dobra. Teraz ty masz tu wejść. Znajdź pracę.
Obi.
Mm, oglądaj sport, oczywiście. Nie ty. Nie ty. Ty. Ty masz oglądać sport, skoro jesteś sportowcem. A my mieliśmy być autorką bestsellerów. Także praca, oczywiście znowu trzy dni wolne. Praca co drugi dzień. Poniedziałki, środy, piątki, niedziela. Może tak koty byśmy zawołali? Lecą do nas koty. Ojej. Podnieś. A ty podnieś drugiego. No. Olaliśmy sąsiadów.
Oh, Gibbs.
Kanazoi Smeeb.
No, Lumber Banubu.
Są za
Oh,
Oh,
małe.
Bidabanubu.
Nashaya.
Oh,
Oh.
oh, Zgabada.
Oh,
O, od razu przyjaźń.
<laughs> Zgaba.
oh, yeah, Tifeb.
Mam nadzieję, że wejdą. No.
Skeebs Sapula, huh?
Jakie to są maleństwa.
And Fabi Frenoy. Ibana Ishkawanj.
Uwielbiam małe koty.
Dodavepi. Omiva Dodavepi? Pomeray Kwas.
Wavu, Ruskan Lampima? Muchi Pichi? Merkel Zira? Kaba?
Pytanie, czy jak przywitamy się naszym komitetem powitalnym.
Tribal Gorm.
Wallakoy. Gorsha Tabar. Omiv Binkoya.
Sarabixu, huh? Yelfigna ma Guno.
Parsagop Rabe?
Eh, Kimbara.
<laughs> Baranoi!
No. Scabado. Huh. Oh.
No też podnieś.
Kanaya. Kanazoi Snee.
Hmm.
Ooh. Yelfigna ma Guno. <gasps> Oh.
Hmm.
Oh.
Czekajcie.
Kanaya, Kanaya. Oh, Nobu.
No fajnie, fajnie, wszystko, wszystko ładnie, pięknie.
Zgabada. <laughs> Zgaba. Hibana. Maylene Hibana. <gasps> Oh. Maylene Nubu.
Ale my musimy je jakoś tutaj
Oh. Oh. Kanaya, Kanaya. Oh. Bayuya. <laughs> Yelfigna ma Guno.
tu posłać na la.
Oh, Wumbert Banubu. Oh, Bidabanubu. <laughs> Oh.
A potem weź Simba i jak weźmie Simba, no uff, bo już się bałam, że będziemy mieć problem z naszymi pociechami. Halo! Halo! No podnieś! No co to ma być? Podnieść?
Uh-huh. Gibsy.
Podnieś i posłać Simba. No. A ty jak tam zajmujesz się gośćmi? O, oczywiście.
Orabay!
No i
Ha ha.
Borik
patrzcie, jak to idealnie.
Pine.
Sonoy!
Dostaliśmy
Oh,
Suds!
prezent.
Gibbs.
Oh.
Wykwintne ciasto owocowe. Ja. A może po prostu zawołaj na posiłek.
Huh?
Bonsa Clodasoy.
Oh.
No.
Roble.
Buncha!
Monacorba.
Plus!
Ojej. No i idealnie.
Ula! Senife.
I słuchajcie, ja już zapraszam Was na kolejny odcinek z pierwszego dnia pracy.
Alboda Brogi. Nuloy. Ah, Nilshaba. Obarim.
I...
Febine Maciner.
I to na tyle.
Ninobe.
Camus Ban.
PlayStation。